Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale i to już jest druga część, gdzie przechodzę y, ten, y, no Super Mario Bros. jeden i to już drugi będzie świat, dobra. Jak tu patrzę, widzowie, wszystko lata jak powinno i mamy, widzowie, trzy suby. Jest super. No, więc dobra. E, dobra, zrobiło się, więc tak. Ale trochę będzie głośno, może jeszcze jedną kreskę przyciszę. No, czy tam raz. No, więc co, nie zamulajmy. Uff, dobra. Nie tak, no. Zaczynajmy. No. Jesteśmy w drugim świecie. Czekajcie, widzowie, nie no, to trzeba trochę przyciszyć, no. Ponad połowę, tak. O, tu będzie. O, jest super, widzowie. E, ten, e, raczej mnie słychać, więc co, widzowie, z, z, zapomniałem, widzowie, jeszcze zostawcie lajka, sub z e, dzwoneczkiem, jeśli jesteście nowym na tym kanale, bo ten kanał się rozrasta, widzowie, jakbyście nie wiedzieli, no, więc co. Przechodzimy, tu Goomba, e, ten, Kupa Trupa i Pirania Planty, tu chcą nas zjeść, ale nie damy się, już jesteśmy ten... w kolejnym świecie, widzowie. Idzie nam superaśnie. Dobra, więc dobra, tutaj... A, dobra, tu nic nie ma. Aha, dobra. Więc widzowie, co? Tak, y, tutaj jest sekrecik. Tylko gdzieś była gwiazdka. Tylko zapomniałem, ale jesteśmy, widzowie, w murach. Ej, widzowie. Dobra, już myślałem, że coś słychać u mnie tle, bo trochę jest nadal trochę głośno Super Mario, ale widzowie, a i musimy wszystkie, widzowie, nie może nie, ale tak tyłem skaczemy, tak fajnie, tak tyłem. O, sześćdziesiąt dziewięć, ale sześćdziesiąt dziewięć zmieniamy na a i siedemdziesiąt jeden. O, mamy równe, ile to? sto tysięcy punktów. Więc super, ale teraz nabijamy i mamy o wiele więcej. O, Fire Flower. Widzowie, ta gra to jest klasyk, gdzie każdy gamingowiec musi ją przejść. No, dobra. Skocz, jump, skok. Aj. Dobra, i teraz będę się starać, widzowie, mniej y, cofać.
Dobra. trzy minuty, osiem, ten, dziesięć sekund. Źle nie jest. Maksymalnie widzowie ten <laughs> no te filmy mają po piętnaście minut teraz u mnie, ale jak kupię tu premium, to ile zechcę. O, blooper i jesteśmy w poziomie podwodnym i fajna grafika, fajnie wykonali. A i zapomniałem, ile mam one-upów, ale jak przejdziemy ten poziom, to zobaczymy sobie. Jeszcze dziewięć monet i one up. Aj. I te monetki. O, tu są zielone i czerwone chip chipy. Tutaj bardziej widać, że srebrne, te siwe. O ja, czekajcie. Też nie chcę fej-, sfejlować. O jeny, tak tylko y, y, klikam guzik A. Jeny. O, dobra. I tamten blooper popłynął. I one up. Chip chipy, chip chipy. Chip chip. O, wodorosty są. Dobra. I tutaj jest wir, więc przed wirem trzeba uważać. O, dobra. Możemy dalej płynąć. Dobra, o, nieźle. O, i tutaj można zrobić glitch, tu można przepłynąć, ale nie będziemy tego robić, bo się tam na stałe utknie, widzowie. Więc dobra, o. No. A, dobra. A i dwieście. Dobra, nie szkodzi, bo to i tak nie, nie jest przydane. Jakby był one up, to byłoby bardziej. Już ile one upów mamy? osiem! O, jeny, to super. No, więc y, teraz poziom Athletic można nazwać. O, wyskakują chip, chipy czerwone, nie zielone. Ale można je z-, y, zgnieść. Nie tak jak pod wodą. O, i mam, i przeskakujemy przez mosty. O, plus tysiąc. Aj, dobra, dobra, nieważne. Tylko, tylko dlaczego tak muszą ciągle atakować? Już tak pięć minut przechodzimy, ale... No jany, no to już jest skandal. Dobra. O, skoczyliśmy i jesteśmy w dużym zamku już. Do dużego zamku dotarliśmy, że jest super. O, o, aż trzy, aż sześć tych fajerwerek bije. Tych wybuchów jest. Rekord.
Dobra. No. Podobu, to on się też nazywa ten, to jest, można mówić podobu temu y, z, y, temu spod lawy temu, no jak to tam, e, glutkowi, czy tam e, temu, no. O, skoczyliśmy pięknie, już Bowser zieje, tylko te e, pociski Bowsera, ten ogień, to leci do tyłu, tak tyłem, bo powinno być y, tym tyłem do przodu, wiecie chyba o co chodzi. O. Ojeny. Niszczymy bloki pod y, poziomy zamki Bowsera. No musiałem cofnąć, no. Muszę wam pokazać, co będzie, jaki, bo to jest fałszywy Bowser. O, i kupa trupa. I tutaj niszczymy te bloki. E, wiecie. Z, e, no i kolejnego Toada uratowaliśmy. On się i mówi: Thank you, Mario, but our princess in, in another castle. No, w ko kolejny raz w innym zamku, więc widzowie, jesteśmy teraz w takim zimowym świecie. O, i wyszliśmy z dużego zamku, co nie? No, jest tak ciemno. No. Więc create e, super spend point. Więc dobra. Gorzej jakbyśmy na tamten, o Boże. To byłaby wielka strata. No i co, widzowie? I powiemy tak, no. Tym miłym akcentem skończył się film i widzowie, pamiętajcie, zostawcie lajka, sub z dzwoneczkiem. Jeżeli chcecie być bieżąco nad moimi filmami, też e, muszę zobaczyć koniecznie, w, e, czy dobrze wyszło nagranie, bo jak nie, to o ja nie. A chyba raczej dobrze, więc co widzowie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.